Cześć kochani, witam Was serdecznie w filmiku takim trochę nieplanowanym, spontanicznym, ale takie filmiki z reguły wychodzą najlepiej. Ja widzicie po tytule, dzisiaj mam dla Was smaki Kornwalii. Bardzo popularny filmik, czyli filmik, gdzie, gdzie kiedy <laughs> youtuberzy wyjeżdżają gdzieś, e, próbują lokalnych na przykład słodyczy lub innych różnych rzeczy. Dwa takie filmiki się pojawiają z tej serii, ponieważ mam trochę słodkości. E, przy moich gabarytach myślę, że kilka kalorii w tą czy w tamtą za bardzo <laughs> raczej mi nie zaszkodzi, dlatego spróbujemy dzisiaj trzech rzeczy. W sumie ja jedną z nich już prawie w połowie zjadłam. E, jest to czekolada, którą mogliście widzieć, to może już widzieliście, nie wiem, w jakiej kolejności te filmiki się pojawią. To jest czekolada, e, biała czekolada z baobabem i e, wanilią z Madagaskaru, którą kupiłam w, e, właśnie podczas naszej wycieczki do Project Eden albo Eden Project, jak to woli. E, ręcznie robiona w Kornwalii, e, bezglutenowa, cena dwa, e, dwa pięćdziesiąt, także już może od tej czekolady e, zaczniemy, już Wam ją pokażę. Jak widać, zbyt dużo nie zostało, tutaj było właśnie na niej wytłoczone logo Project Eden i Wam już mówię, jak ona smakuje. Muszę Wam powiedzieć, że nie czuję, w ogóle zacznijmy od tego, że nie przypadam za białą czekoladą. Czemu ją wzięłam? Nie wiem, bo nie przeczytałam tego white u góry. Smakuje jak po prostu biała, zwykła czekolada, nie czuję w niej nic nadzwyczajnego, po prostu kilogram, kilogram cukru. No ale spróbowałam, nie wiem, jak długo <laughs> będę ją jadła, można komuś namówić na spróbowanie, żeby stwierdził, czy w tej czekoladzie jest coś innego niż zwykłej białej. Także pierwsza rzecz niezbyt mnie zachwyciła. Druga rzecz, którą, którą zobaczyłam kilka dni e, temu i którą kupiłam dzisiaj podczas naszej wycieczki na farmę, e, to jest e, Rodas klasyczny, Classic Cream Tea. I tutaj mamy, czyli to jest taki zestaw, można powiedzieć, na plażę, na wyjście lub na prezent. E, wszystko w jednym. To jest tradycyjny taki przysmak właśnie, który wywodzi się z Kornwalii, ale możemy go kupić w całej Anglii. E, może niekoniecznie pod tą postacią, bo to jest produkt lokalny. Nie, nie chcę tutaj wymyślać, w każdym razie powiem Wam, co było w środku. Cena to było chyba trzy pięćdziesiąt razem z kawą na miejscu, e, czyli około tam dwa funty z groszem to wychodziło, gdyby to tak e, chcieć kupić chyba, myślę, osobno. Tutaj w środku widzimy całą historię, skąd się to e, właśnie ten produkt wywodzi. E, I tutaj już Wam mówię, co mam w środku. W środku mamy bułkę, z tego co mi się wydaje, nie wiem, bo tak jak mówię, ten filmik jest na spontanie, zresztą nie mam tu nawet internetu, żeby wygooglować te wszystkie e, przysmaki. Pierwszą rzeczą jest taka, taka bułka e, a la drożdżowa mi się e, wydaje, którą należy przekroić na pół. Tutaj zresztą mamy w środku taki e, <laughs> zestawik, gdzie jest właśnie nożyk oraz e, chusteczka i zresztą tego też mam zamiar użyć. E, I do tego mamy e, dżem, taki mały, słodki dżemik, nie wiem, ile tutaj jest pojemności, zresztą to jest e, nieważne. To jest po prostu taki mały truskawkowy e, dżem i do tego e, clotted cream, e, czyli też jedna z lokalnych, jeden z lokalnych przysmaków. Mm, Tutaj właśnie po prostu, wiecie, wytwarzanych, produkowanych. Jedna z Was zresztą też napisała na Instagramie, żebym też tego spróbowała. I już Wam, już po kolei zaczynamy preparowanie naszego, naszej bułeczki. Pachnie jak zwykła po prostu drożdżowa, drożdżowa bułka. Kruszy się. Prawie dwie równe połówki. I tak jak na obrazku, pierw, pierw dżemik, który pachnie jak po prostu zwykły, zwykły dżem, a smakuje jak zwykły, bardzo, bardzo aż zbyt słodki dżem. I teraz ta lokalna śmietanka. Raczej serek. Mmm. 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 Mega. A taka śmietanka do, naj-, do najlepszego kremu na, na torcie. I już próbuję. Mm. Bardzo dobre, sycące, śmietanka jest przepyszna. Ta bułka jest taka nawet ok, nie najgorsza, ale ten dżem jest po prostu mega słodki. Pycha, bo naprawdę bardzo dobre. Mam tutaj tą połówkę dla Andrzeja, żeby sobie spróbował, także jeśli jesteście w U K, właśnie w Kornwalii, macie okazję spróbować tego zestawu z tą śmietanką, naprawdę polecam, bo jest pycha. A nawet nie, bo wiem, że właśnie te bułki, te, tego typu bułki można po prostu kupić w, w Tesco czy w każdym innym supermarkecie, ale zestaw bardzo fajny, powiem, że to jest naprawdę sycące, a ta śmietanka naprawdę wymiata. Teraz mam zestaw trzech ciastek, ciastek produkowanych w Kornwalii, Furnace of Cornwall. I tutaj mamy trzy zestawy, cena to było sześć dwadzieścia pięć, trzy, trzy ciastka. Pierwsze ciastka to są z imbirem, nie lubię imbiru, także już jestem z góry nastawiona na nie. Drugie to są e, shortbread, to są takie bardzo maślane, pyszne ciasteczka, jedne z moich chyba ulubionych tutaj w Anglii. I ostatnie to są jakieś e, spiced crunchy biscuit, także, także no co, no otwieramy, próbujemy, już Wam mówię, czy, czy warto, czy nie warto.
Ile tutaj tych ciastek mamy? Jestem ciekawa, jaka tutaj jest pojemność. dwieście gram, także myślę, że całkiem, e, całkiem ok. Ciastka zapakowane są w woreczek. Dosyć takie ciemne. I jeszcze są takie rynience dodatkowo. Pachną bardzo, bardzo imbirowo, ale też tutaj tak można powiedzieć, że też mają całkiem fajną tą strukturę. Już próbujemy kawałeczek. Mm. Chociaż nie są takie złe. Bardzo chrupiące. Super do herbaty właśnie, żeby je tak trochę zamoczyć. Bardzo takie świąteczne. Nie będą moimi ulubionymi, ale też nie są najgorsze. Drugie, które mają przepiękne opakowanie, to są właśnie clotted cream, czyli z tej, z tej śmietanki, o, muszą, o, już spodziewam się czegoś polskiego. Shortbread, to są właśnie tutaj ciastka. Piszę właśnie, są produkowane i tak dalej. Fajna, fajna, fajna sprawa. Tutaj wam pokażę jeszcze raz opakowanie. I otwieram. Tu się nie mogę doczekać, bo ta śmietanka jest mega. Mm, pachną dokładnie jak ta śmietanka. Te są trochę gładsze z struktury, a jak smakują? Mm, mega. Bardzo dobre. I ostatnie. Też z przepiękną plażą. Plaże są w Kornwalii bardzo różne, różne. Albo mega kamieniste, albo takie bardzo, bardzo właśnie piaskowe, że tak mogę, mogę powiedzieć. Pachną bardzo tak cytrynowo. Trochę, nie wiem, tak orientalnie. Też są takie mega yy, wypieczone i popękane jak te imbirowe. Ale są chyba najtwardsze z nich wszystkich. Mm, nie smakują mi. Takie, takie żadne. Mm. Nie mój smak. Ale przyjdą goście, to wyciągnę kilka ciastek, powiem, że to specjalne z Kornwalii. No i co? Wszystko spróbowałam po troszkę. Najlepsze, najlepsza ta śmietanka właśnie z tą, e, z tą bułeczką. Czekolada żadna, ciastka. Najlepsze też te właśnie śmietankowe moich, moich dwóch zdecydowanych faworytów. Mam jeszcze dla Was w planie nagrać filmik właśnie e, smaki Kornwalii, e, piwa i cider, bo mamy ich sporo. Także na pewno Taki filmik e, nagram. Myślałam, że może prosić Andrzeja, żeby nawet siedział z tyłu bez pokazywania się i komentował, jak coś smakuje, czy, czy jest do czegoś podobne i tak dalej, ale domyślam się, że mogłabym mieć problem z przekonaniem go, a po drugie pewnie by się pojawiły zaraz komentarze, że e, odgapiam od szusz i że tak jak człowiek bez człowiek pizza, e, tak też Andrzej by się nie pokazywał, także taki filmik chyba nagram po prostu sama ze sobą. Sama ze sobą, po prostu e, sama siedząc i próbując po łyku, odstawiając i wam mówiąc dobre czy niedobre, i można nagram nawet tamten filmik na kilka razy, żeby się e, zbyt szybko nie ululać przy takim próbowaniu. Także to tyle. Dzisiaj stawcie kciuk w górę, jeśli film się wam podobał. E, tak jak już wam wspominałam, zbyt często nie wyjeżdżam, dlatego myślę, że takie, taki filmik na kanale bardzo rzadko się pojawi, e, a też byłam ciekawa właśnie moich reakcji na te lokalne smaki. Także to tyle na dzisiaj. Widzimy się pewnie już jutro. Buziaki. Pa, pa.